Opracowanie Telewizja Polska. Tekst polski Barbara Rotkiewicz. Czytał Mirosław Utta.
Znowu brzydka pogoda. Znowu grypy i przeziębienia. Ale w najbliższej aptece znajdziesz coś dla siebie. Coldrex. Inne środki pomagają wybiórczo. Coldrex dzięki specjalnemu składowi jednocześnie udrażnia nos, ułatwia oddychanie, działa przeciwgorączkowo i uśmierza ból. Zawiera witaminę C, która wzmaga odporność. Coldrex radzi sobie z najdokuczliwszymi objawami. Spróbuj! Po co się męczyć? O, psik! O, Coldrex!
Uwaga, za chwilę rewelacja.
Bo w tej gumie jest radość, słońce i luz. Przenikniecie świeżości głód. Żyj Hollywood.
Dzięki gumie Hollywood możesz wygrać jedną z ośmiu wypraw na Czarny Ląd, gorące rytmy Afryki, przeprawa jeepem przez dziką dżunglę. Wystarczy, że wyślesz jedno opakowanie po gumie Hollywood. Szczegóły w prasie i sklepach. Każde opakowanie to szansa wygranej. Nie zwlekaj, odkryj Afrykę.
Typowo włoski smak. Dla ciebie rondello i dla mnie rondello. Typowo włoski smak. To Cio rondello, to Cio.
Cio Rondello. Baw się razem z Cio.
Rzeczy nie stają się tak po prostu. Musisz działać, a to przecież wymaga wysiłku. Kiedy więc potrzebna ci jest energia, by skończyć to, co zacząłeś, sięgnij po baton Mars. Pożywne mleko, dająca energię glukoza, delikatny karmel i pyszna mleczna czekolada. Co za smak! Mars to smak tego, co osiągnąłeś. Cokolwiek robisz, Mars doda ci sił.
Wszystko jedno jak jest, świeży bądź żyj na ból. Mentos to jest oddech twój. Mentos to świeżość, Mentos to oddech, Mentos to siła, bo Mentos pełnią życia jest.
Mentos, the Fresh Maker.
Tchibo zaprasza na wyjątkową kawę. Harmonijną kompozycję wykwintnych, naturalnie łagodnych ziaren. Kawę, jakiej nigdy przedtem nie smakowałeś. Tchibo Mild. Tak łagodna, jak klimat, w którym dojrzewała. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Oh yeah.
Crunchips?
Crunchips.
Suddenly all your friends are here. No one stays alone, that's clear. Fresh people. Crunchips?
Crunchips.
They're spicy and crispy and tasty, let's say. Cause Crunchips gives your party a swing.
Crunchips.
Crunchips! Ooh, yeah.
Wykładziny do każdego wnętrza. Gerflor. Generalny importer Merkury.
To był dzień. Wiesz, kiedy tam jestem, czuję, że żyję. Na lądzie chcę zapewnić sobie to samo uczucie. Zapewnić. Właśnie dlatego zawsze po goleniu sięgam po Old Spice. Tylko Old Spice daje mi uczucie świeżości i ten orzeźwiający zapach, który tak lubię. Dowód? Ona jest dla mnie najlepszym dowodem.
Old Spice. Życie na pełnych żaglach.
Wszyscy mi mówią, że jestem inna, odmieniona, że jestem naj. Nareszcie go mam. Jest mój i jest naj. Poradził mi, jak zadbać o siebie. Wie, jak ugotować smacznie i szybko. Jak rozwiązać codzienne problemy. Jak zadbać o zdrowie. I zna tyle plotek o gwiazdach. Nie sposób się z nim nudzić. Jest taki kolorowy. Tygodnik Naj dla każdej z nas taki tani. Już w kioskach.